Okej, a dzisiaj o tym, jak ty, nie umiejąc rysować, możesz rysować. Czyli generalnie o kreskówkowym lub, jak mówią to Amerykanie, kartunowym stylu. Kartunowy oznacza po prostu styl, w sensie cartoon. To niekoniecznie tak jak u nas kreskówka, to film animowany. Tam to może być również ilustracja, komiks, gra, tak, generalnie styl. No ale z braku lepszego słowa niech będzie kreskówkowy. Tak więc kółko, które będzie moją głową. No nie jest chyba aż tak trudno narysować kółko. Trójkąt nos, dwie jakieś kropki oczy, kreska usta i oto jest nasza głowa. Tak? Prosta twarz. Prosta mimika. Generalnie rzecz biorąc, jesteś w stanie to narysować. Tak, możesz mówić, że o, ja nie umiem rysować, no ale prawda, kółko, jakieś, prawda, trójkącik, tak, kreska, dwie kropki i już masz prostą twarz. No a teraz weźmy, powiedzmy, elipsę, tak? Podstawą mojej głowy będzie teraz elipsa, więc rysuję elipsę. Tym razem nos będzie... Niech będzie, że będzie on bardziej zaokrąglony, prawda? Mam tutaj taką krzywą. Też raczej nie jest trudna do narysowania. Może sobie mówić, że nie umiem rysować, no ale krzywą chyba umiesz. I znowu dwie kropki, jako oczy. Tym razem dwie kreski, prawda, brwi. I kolejna kreska usta. No i jest głowa, tak? Mamy już głowę naszego bohatera. No ale spróbujmy narysować ją inaczej. Znowu w oparciu o elipsę. Rysuję, rysuję, rysuję. No i teraz. Nos w formie takiego właśnie zawijasa. Ha, miałem trochę źle ustawioną kamerę. No nic, od teraz ten filmik będzie wyraźniejszy. A zatem kółko, prawda, i kropka w środku. Kolejna wersja oka. I tym razem, prawda, uśmiech od ucha do ucha, jak to mówią. No i dajmy, niech będzie kolejna elipsa. Kolejna elipsa. I teraz dajmy na to brwi w formie, niech będzie trójkątów, tak, ponieważ to niekoniecznie muszą być kreski, nigdzie nie jest powiedziane, że to mają być kreski. Nieco większe oczy.
Źrenice, no jak już się robi większe oczy, to prawda, wypada dodać te źrenice. Jak się robi w formie kropki, to prawda nie ma gdzie. O, tym razem, prawda, małe dołeczki na końcu ust w formie krótkiej kreski. I teraz mimika. Co się składa na mimikę naszego bohatera, naszej rysunkowej postaci? No wydaje się, że wiele rzeczy, prawda? Tutaj, prawda, jakiś tam ogólny wyraz twarzy, tu mięśnie idą tak, tu mięśnie idą siak, tu jakiś tam ruch brwi, tu jakiś, prawda, kąt spojrzenia oka, to tamto, siamto. Wydaje się, że za mimikę jest odpowiedzialnych wiele rzeczy. Tym bardziej, że twarz jest najbardziej umięśnionym miejscem na naszym ciele. Generalnie takiej ilości mięśni, jakiej mamy na twarzy, to nie mamy nigdzie indziej. No i dlatego właśnie mamy takie różne grymasy naszej twarzy, ponieważ jest bardzo wiele mięśni za nie odpowiedzialnych. No ale w takim uproszczonym rysunku mamy, prawda, nos i oczy, które się nam nie zmieniają nigdy. I dajmy na to uśmiech. I już wszystkie minki są uśmiechnięte. Narysowaliśmy trzy szczęśliwe postacie. Ale czy aby wyrażają one na pewno te same emocje? Bo jeżeli na przykład dam takie, prawda, skupione ku dołowi brwi jednej, drugiej brwi pójdą no nieco w górę, a trzeciej, no powiedzmy, że jedna w dół, a druga w górę. No to nagle się okazuje, że mamy trzy zupełnie różne emocje. Spróbujmy jeszcze raz. Kółko jako podstawa naszej twarzy. Kolejne dla kolejnej twarzy. I trzecie dla kolejnej rysunkowej postaci. Tak jak w poprzednim przypadku, oczy w formie, prawda, kropek, tym razem nos bardziej trójkątny, ale cały czas wszystko jest mocno uproszczone. Nic trudnego, możesz powtarzać po mnie. No i znowu mamy trzy twarze. I teraz powiedzmy dajmy im inne usta. O, prawda, ta będzie miała takie neutralne, ta neutralne, a ta dla odmiany neutralne. No i, prawda, mamy neutralne emocje. Ale jeżeli brwi, prawda, dam jednej tak, drugiej dam tak, a trzeciej dam tak, to nagle mamy trzy zupełnie różne emocje. Trzy zupełnie inne emocje okazujące się na twarzach naszych postaci. <clears throat> Tak więc te dwa właśnie elementy, to jest brwi i usta, decydują o tym, jakie emocje nasza postać prezentuje. Cała reszta jest, że tak powiem, neutralna. Czyli niezależnie od tego, jak tam te oczy, nos narysujemy, tak tylko, prawda, usta i brwi decydują o tym, jakie emocje będzie wyrażać. No i teraz powiedzmy na takiej elipsie oprę, prawda, głowę, tutaj, prawda, ucho bardziej będzie takim półkolem. No i narysuję nieco bardziej zaawansowaną postać. O ile można w tym przypadku mówić w ogóle o jakimkolwiek zaawansowaniu, no bo come on, to tylko kilka, prawda, kresek. One są, prawda, Krótkie, czasem zakrzywione, czasem proste, ale generalnie rzecz biorąc nie ma tutaj mowy o żadnej wielkiej sztuce. No ale patrzysz na to i co widzisz? No, czy widzisz po prostu kreski, które są położone na kartce papieru? No nie, no widzisz nohal, widzisz dwoje oczu, widzisz brwi, widzisz jakieś tam usta, tak? Generalnie rysuje ci się dalej z tego cała głowa. Widzisz postać ludzką. Choć wciąż jest to, prawda, parę kresek i do tego <laughs> niezbyt równych jeszcze, jakby się chcieć przyczepić. I tak, prawda, w formie kilku, prawda, kolejnych zaokrągłych linii już tutaj daję jakieś elementy ubioru, jakoś, prawda, sugeruję koszulę, sugeruję krawat. Sam widzisz, to nie jest nic prostego. Mamy, prawda, głowę i mamy ubiór. I powiedzmy jakieś delikatne bardzo cieniowanie, które w zasadzie jest zbędne w tym przypadku uproszczenia, ale teraz powiedzmy, że pociągnę nieco grubszą linię wokół mojej postaci, dzięki czemu będzie się bardziej wybijała z tła. Generalnie rzecz biorąc, można zawsze poprawić nieco swój rysunek, tą zewnętrzną linię pogrubiając. No i mamy takiego gościa. Może to być jakiś, prawda, pracownik korporacji, może to być jakiś, prawda, typowy Kowalski. Generalnie pamiętaj zawsze o uproszczonych emocjach. No i teraz weźmy inny kształt. Prosty kształt, trójkąt. No i zamieńmy go w twarz. Dajmy jej, powiedzmy, trójkątny nos. Do tego jakieś tam usta, oczy. Brwi już nieco bardziej, prawda, nam rysujące konkretne emocje. Widać, że nie jest to zadowolona z siebie osoba, neutralna też niekoniecznie. No i powiedzmy, zarysujmy jej bardziej podbródek. Jeden policzek, drugi policzek. Generalnie wszystko cały czas opiera się na pierwotnie naszkicowanym trójkącie. Jedno ucho, drugie ucho. Dajmy mu jakieś włosy, nie można w kółko rysować łysych kolesi. Jakaś tam, prawda, uproszczona fryzurka. Generalnie nic, do czego potrzebowało być jakichś wielkich zdolności artystycznych albo wyczucia smaku. Sam możesz narysować taką właśnie prostą twarz, do czego notabene zachęcam. Jak najbardziej. I znowu prosty, zasugerujemy jakiś, prawda, płaszczyk, coś takiego w formie kilku prostych linii. I proszę, już jest jakiś tam człowieczek. Można go użyć do stworzenia jakiegoś prostego komiksu, można go użyć do jakiegoś rysunku Do rysunku satyrycznego albo po prostu na awatar do powiedzmy jakiegoś tam społecznościowego portalu. No i teraz narysuję nieco inaczej oczy, zarysuję, prawda, górną i dolną brew i źrenice szeroko rozszerzone. No to daję mu już otwarte usta. Góra sugeruje nam zęby i, prawda, ucho, wysoko uniesione brwi. Jest to zaskoczony albo wystraszony człowiek. Ciężko jeszcze orzec. No i, prawda, tutaj twarz. Generalnie nie musisz się przejmować anatomią, kiedy rysujesz w ten uproszczony sposób. Powiedzmy, robię tutaj, jak widzisz, taką zakrzywioną rękę. Ona nie jest zgodna anatomicznie. Teraz powiedzmy narysuję mu 4 palce. Generalnie rysuje się albo 4 palce, albo czasem nawet 3 palce, albo w ogóle nie rysuje się palców, rysuje się tylko takie półkole, które sugeruje nam rękę, sugeruje nam dłoń. No i w ten oto prosty sposób mamy jakiegoś tam ludzika, który wyraża nam emocje i możemy go wykorzystać jak tam generalnie będziemy chcieli. Idźmy dalej. Powiedzmy, że przedstawię kilka rodzajów oczu, jakie możesz wykorzystać. Dwie kropki, prosta sprawa, najprościej jak można. No i teraz dwa kółka i znowu dwie kropki jako te źrenice. Tak jak w ostatnim przypadku zarysowuję górną i dolną brew, następnie źrenicę, albo możesz po prostu takie łączone oczy narysować. Nie ma to jakichś wielkich ograniczeń, ale jak widzisz, wszystko opiera się na najprostszych kształtach. Coś takiego z całą pewnością jesteś w stanie narysować. Jak narysować nos? No, <laughs> taki uproszczony nos to może powiedzmy być taki właśnie trójkąt, tak? Bez jednej kreski. Albo po prostu zwykła kreska. Może być taki zawijas, może być taki zawijas, może być on taki długi, prawda? Albo taki krótki. Generalnie mamy nos. Albo trójkątny, o, też może być. Teraz usta. No jakie mogą być w takim prostym rysunku usta? No może być po prostu kreska. Może być kreska zakończona, prawda, takimi malutkimi kreskami, ale dołeczkami. Możemy mieć, prawda, usta otwarte. Tutaj, prawda, zarysujemy dolne i górne zęby w ten sposób. Usta otwarte, w których, powiedzmy, zarysujemy górne zęby i język, zamalowując środek.
No i co tam jeszcze? Teraz powiedzmy uszy. No jakie te proste uszy mogą być? No najprościej będzie po prostu takie zakole. No albo możemy, prawda, zarysować w kolejnym zakole małżowinę uszną. Albo możemy, prawda, takie nieco bardziej trójkątne, kanciaste. Albo ta małżowina uszna może nam się, prawda, stykać z tyłem ucha. Generalnie rzecz biorąc, wszędzie mniej więcej wygląda to tak samo. Jest to taki zaokrąglony kształt. Proste ucho. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Ciebie, że <laughs> potrafisz rysować, w sensie nie musisz mieć żadnych, prawda, zdolności, po prostu bierzesz ołówek, bierzesz kartkę papieru, rysujesz sobie jakieś kółko, kreski, kropki, kółka, trójkąty i tak dalej, proste kształty i już masz swoją postać. Jak wspomniałem, możesz jej użyć do komiksu, możesz jej użyć do jakiejś zabawnej ilustracji, generalnie gdzie chcesz, w jaki sposób chcesz. A teraz podejdę do sprawy takiego właśnie prostego, kreskówkowego, kartunowego rysunku nieco bardziej profesjonalnie, albo jeśli wolisz, po prostu przyłożę się do detali i wykończenia. Tak więc zaczynam od takiego niezbyt foremnego kształtu i żeby nie przedłużać, przyspieszę nieco tempo jej wykonania.